Cześć wszystkim. Dzisiaj wrócił do nas Bruce, nasz nieprzeciętny bohater. Jak już wiecie, osiągnął swój cel i pomógł zebrać pieniądze na operację Mateusza. Bruce i my wszyscy dziękujemy każdej firmie, która pomogła osiągnąć ten cel i włączyła się do naszej akcji. Jesteście wielcy i jak widać razem możemy wszystko. Teraz zostało mu już tylko spakowanie walizki i ruszenie z Mateuszem w drogę. Mateusz, przekazuję Bruce'a na twoje ręce. Mam nadzieję, że będzie teraz dodawał ci otuchy i siły podczas podróży i tam na miejscu. No właściwie takie jest teraz jego zadanie. Wszyscy tutaj jesteśmy z tobą, trzymamy mocno kciuki i czekamy na dobre wieści z Bostonu.
Dziękuję.
Szerzenie dobra to życiowa misja Bruce'a, dlatego po powrocie z Bostonu chce on ruszyć w dalszą drogę. Dajcie w komentarzach swoje propozycje, jak Bruce mógłby pomóc innym i co mógłby robić. A jeśli chcecie być na bieżąco z dalszymi działaniami Bruce'a, obserwujcie nasze profile na Facebooku i Instagramie, gdzie będziecie mogli śledzić kolejne wyzwania Bruce'a. Ta przygoda się dzisiaj nie kończy, ona się dopiero zaczyna. Niech dobro się szerzy, a tymczasem Bruce!
Ruszaj w drogę!